A, <laughs> boję się. O matko. <laughs> Ej, nie. Dobra. Siemanko ziomeczki, witajcie na naszym kanale We Are For You. Niestety nie ma z nami Asi, więc postanowiłem nagrywać sam. Dzisiaj będzie challenge nie wypij złego napoju. Oczywiście za kamerą jest tajemniczy gość, więc może być ciekawie, więc zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek oraz komentarz, żeby mieć powiadomienia o następnym filmie. Więc do zobaczenia.
I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Mam już przed sobą pudełko, w którym mój kamerzysta naleje do tych szklanek różne napoje i będę musiał je zgadnąć, jakie konkretnie one są. A potem się zmienimy i będę właśnie robił, że ja będę nalewał i on musi to zgadnąć i oczywiście się tego napić. Więc przechodzimy do nalewania. Ja zamykam oczy i działamy. Więc już mam nalane do tych szklanek różne napoje. Oczywiście ich nie widziałem. Nie oszukuję was. Bardzo, ale to bardzo się boję, co w tym będzie i oczywiście dla mnie było jak najlepiej, żebym wybrał coś dobrego. Więc przechodzę do degustacji i mam to zgadnąć. <laughs> Którą to wybrać? <laughs> Boże, trudne to. Dobra. To może tą. Bardziej włożyć? A, <laughs> boję się. O matko. <laughs> Ej, nie. Dobra. O! O! Ła! Boże, jakie to jest niedobre, łe. Łe. To jest chyba pomidorowy sok. Dobra. <laughs> Nie było to dobre. Ale może, żeby było bardziej ciekawe, to jeszcze jeden wybiorę. Tak, jeszcze jeden wybiorę. Niech będzie jeszcze jeden wybiorę. To wybrałem jeden zły? Dobra. <laughs> To może... Który tutaj wybrać? <laughs> <laughs> Dobra, ten. Niech będzie ten. O matko, oplułem pudełko. Mogę jeszcze raz? <laughs> Woda! <laughs> Smakowa chyba. Tak jakaś smakowa woda. Truskawa? Truskawka chyba. <laughs> Ej. Ej, nie wiem. Chwilę, jeszcze raz. <laughs> Malinowa? Malinowa? A, zepsuta. A dobra. <laughs> Dobra. No więc tu na razie zakończymy. Teraz zmiana ról. Teraz mój kamerzysta będzie na moim miejscu, więc przechodzimy do następnego. To do zobaczenia.
No więc ja jestem kamerzystą Tomka i teraz przyszedł moja pora, więc <laughs> trochę się boję, bo on jest nieobliczalny. <laughs> Więc tak, zacznijmy już. Może to. Łe!
Co to jest?
Łe! To są buraki! Łe! Dobra, <laughs> łe. To może teraz to. Łe, to jest ocet. Łe. O fuj. <laughs> A jesteś okropny. Ła, o. O, więc mam tyle samo co Tomek, <laughs> więc jest remis. Ale łe, to było obrzydliwe. Co było w środkowym? Tomek.
Woda.
Co? No.
Dobra woda.
<laughs> Nie to zepsuta. Więc fuj. <laughs> Więc zaraz będzie pewnie kolejna runda z Tomkiem w roli głównej, <laughs> więc dam mu popalić, więc do następnego.
Kolejna runda. <laughs> Bardzo się boję, <laughs> bo po tym co zrobiłem Magdzie to o matko i córko. No to tak, no to zaczniemy. Mniej gadania. Które by to wybrać? <laughs> Może to? Woda! <laughs> Udało się! Chyba... Jabłko? Jabłko. Jabłko albo gruszka. Gruszka, gruszka, no gruszka. Dobra. Następne. <laughs> O matko, to już będą złe. <laughs> A! Nie, muszę przepić. Łe! Łe! To była... Ten sok z buraka. Łe! <laughs>
Była mieszanka tego soku, buraków, octu i tego soku.
Łe! Czyli mieszanka, aha, no dobra. To chyba na tyle i... Muszę...
Musisz.
Nie, bo to... No dobra, ale ty też będziesz musiała. A tam będzie ocet.
Nie. Nie wziąłeś. Nie wziąłeś.
Ocet. Piecze mnie wargi. Łe. Łe. Dobra. Chwila, bo nam się rozładuje telefon. Chwila. No więc jednak nie zrobimy drugiej części dla Magdy, bo Magda nie chciała. No i nieważne, bo no i nie chciała, bo to jest mój kanał, więc że jako ja miałem dwie, jak to powiedzieć, takie dwie szanse <laughs> można powiedzieć. I więc zakończymy nasz odcinek. Myślę, że wam się bardzo spodobał. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby wam przypominał zawsze o naszych nowych filmach.
No i zapytałem was ostatnio na Instagramie, że jaki chcielibyście odcinek i bardzo, ale to bardzo dużo było odpowiedzi w ogóle i bardzo się z tego cieszę i na pewno Asia też. Więc myślę, że w następnym odcinku zobaczycie nas razem. Więc do zobaczenia i jakby co, to jest mój Instagram, tu jest Asi, tutaj jest nasz wspólny, więc a tutaj będzie mojego kamerzysty, więc do zoba i pamiętajcie o wyświetleniach oraz o lajkach. Do zobaczenia.
I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.